Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcineczek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. Pamiętajcie, że jak chcecie brać udział w konkursach, trzeba używać mojego kodu promocyjnego na stronie casedrop. Pierwszy link w opisie, albo tutaj sobie wchodzisz, wpisujesz Esteban. Ja oczywiście swojego kodziku nie mogę użyć, ale Ty, widzu, możesz mój kodzik używać, więc używaj. My dzisiaj mamy 5,5 koła, ale mamy 360 tysięcy golda, więc od tego sobie zaczniemy. Podbijemy to troszkę mój budżecik i dzisiaj będziemy robić grube kontrole. Dzisiaj będziemy robić grube kontrole. Jakieś myślę, że kontrakty na pewno też. No i mam nadzieję, że uda się wyjść no powyżej tej piątki, tak, powyżej tej piątki. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że się uda. A tutaj uda nam się trafić coś, co podbije nasz budżet. No na pewno, ale czy podbije mocno, czy słabo? O, to jest pytanie. Otwieramy kolejne 5. No i co? No i no zawsze, wiecie, no zawsze ta stówka jakaś tam wpada. Ale przydałoby się coś, o, na przykład akwamaryna, 300 zł, cyk, pięknie. Tutaj ponad dwie stówki też są, więc to jest ważne, to jest ważne. O, uspik za 4 stówki, no i to jest właśnie to, i AWP, no tu z 6 stówek mamy, więc to jest właśnie to naprawdę tym goldem, zobaczcie, 3200 zł sobie podbiliśmy samym goldem. No i właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi, mamy 8600 zł i zaczynamy, tak jak Wam mówiłem, od trybu kontrol i od powiedzmy 2,5 tysiąca złotych. Od 2,5 tysiąca złotych Bowie Knife Fade. Myślę, że jest to naprawdę fajna koska. Koszą mi trawę, wiercą mi. Mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza. 35%. Nie, no troszkę mniej dajmy. 32%. Wrzucamy i niestety pierwszy kontrol nie siada. Próbujemy razy dwa. Uwaga. Też nie siada i to już mnie zaczyna martwić, więc do 3 razy sztuka musi wejść. 34. Ok. No i to, co dostaliśmy z Golda, właśnie już tego nie mamy. Dobra, no nie, no proszę. Ja pierdzielę. No jak? Dobra, nie, dobra. Miało być tak pięknie. Ani jeden kontrol nie wszedł. No przecież to jest chore, to jest chore. 25%. Próbujemy. Nie siada, no niemożliwe, dobra. Na razie zostawiamy tego kontrola, bo to się skończy tragicznie. Szybkie odrobienie pieniążków chyba trzeba, widzowie. Przepraszam za te powiadomienie. Zawsze zapominam. Szybko musimy odrobić pieniążek na skrzyni Gamma. Mam nadzieję, że się uda. No nie, no i jeszcze ten Facebook teraz. O ja pierdzielę. Jeszcze ten Facebook będzie mi przychodził. A tutaj, no coś nie daje koski.
Ej, dobra. To może być jeden z najgorszych odcinków i najszybszych na kanale. No patrzcie, co tu się dzieje. Halo. Zbugowane konto mam. Dobra, mamy. Mamy na szczęście, ale to jest za mało. To jest niestety za mało, bo to i tak jest strata. Dawaj jeszcze jedną szybko. Dawaj szybko jeszcze jedną, bo jest lipa. Okej. No i zbugowaliśmy stronę. Zbugowaliśmy stronę. Pamie. Dobra, odświeżamy. No i wiadomo, że jest error, bo oczywiście musiałem zbugować stronę. No cóż, widzowie, cóż, tak to jest. Tak to jest, jak się buguje. Może i dobrze, bo to może uratować ten drop, który był przed chwilą tragiczny, tak? Ale to jest niemożliwe, naprawdę to jest niemożliwe. No czasami jest taki pech, czasami taki pech jest. Cóż, trzeba się na tego było spodziewać, bo wiadomo, że nie zawsze będzie pięknie. Dobra, my się widzimy, jak strona wróci do życia. Para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Mógłbym nawet cięcia nie robić, ale gadałem głupoty. No i co, widzowie? No i jest lipa, mamy 900 zł. Dobra, jeszcze 40 koła golda. Może coś tu da, no dawaj te wszystkie z góry itemy. No ciężary, powiem tak. Oj, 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 tutaj jeszcze bardzo słabo. Nie pomogło nam to. Na pewno nam to nie pomogło, ale robimy kontrakt. Może kontrakt. Może dzisiaj kontrakt nas uratuje. 1400 zł. Plus. Proszę. Po prostu plus. Jezus, nie wygląda tak plus. M9 Bayonet Damascus Steel Well Worn za dwa kóła. Dwa kółeczka. Okej, no dało na życie. Nie oszukujmy się, dało na życie. Sprzedamy sobie te... Czemu nie mogę sprzedawać? Tururu, duru, tururu, duru. Tururu. Widzowie, nie lubię melanży, chyba że z wami. Tak wam tylko chciałem powiedzieć. No co jest? Co jest grane? Co jest grane? Nikt tego nie wie. Odświeżam jeszcze raz. No zepsułem stronę, widzowie. Po prostu zepsułem stronę chyba. Całkowicie. O, dobra, da się. Dobra, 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 dobra. Sprzedajemy. Wiecie co? Ja mam około 3000. Robię 3 kontrole. Jak nie wejdzie ani jeden, to ja już naprawdę nie wiem. Naprawdę ja już nie wiem. M4 Eye of Horus. Lecimy.
24%. Proszę. Trzy takie próby. Pierwsza. O Jezus. Druga. Proszę, no dawaj coś. Ja pierdzielę. No i ostatnia próba. No cóż, widzowie, czasami tak bywa. No trzeba się do tego przyzwyczaić, że nie zawsze będziemy wygrywać. Kontrol dzisiaj mnie pogrążył. Nic. Totalnie nic nie siadło. A my co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i co? Na razie.